Jaka jest według Was definicja męstwa? Kim jest dla Was prawdziwy mężczyzna? Jestem teraz z rodziną, w- mamy taki górski kurorcik, gdzie często jeździmy, tam jest spa, sauny i tak dalej, i tak dalej. I czasami patrzę sobie, jak chodzą tacy młodzi, trzydziestoletni, napakowani faceci, takie koguciki, wytatuowani od ręki po drugą rękę i tak się cieszą życiem, mają trzydzieści lat, są niezależni, nie mają rodziny, nie mają dziewczyny i po prostu tylko uhu, hulaj dusza, Boga nie ma. I tak sobie czasami myślę, że to właśnie jest definicja męstwa w dzisiejszych czasach. Tatuaże, pięć dni w siłowni i bycie niezależnym. Mm-mm. Zupełnie nie tak wygląda bycie prawdziwym mężczyzną i nigdy tak nie wyglądało w historii świata. Definicja mężczyzny to jest ktoś, kto się troszczy. Mężczyzna to jest ktoś, kto się kimś opiekuje. Mężczyzna to jest ktoś, kto chroni słabszych od siebie, bo może, bo ma takie możliwości. Nie to, ile masz centymetrów w klacie, jaką masz gęstą brodę albo jak dużo masz tatuaży. To nie jest definicja bycia prawdziwym mężczyzną.